Dzień dobry Państwu. Przystępujemy do oficjalnego otwarcia drugich sądeckich targów ogrodniczych, które mamy przyjemność zorganizować dla Państwa po raz kolejny na terenie Starej Sandecji w centrum Nowego Sącza. Ta pogoda, która w tej chwili jest, ona jest tylko przejściowa, także proszę się nie martwić. Mam dobre wiadomości, za godzinę będzie słońce i trzymajmy się tego, tej wiadomości. Jeśli Państwo pozwolą, jeśli mi się uda przywitać wszystkich, prawda, to przede wszystkim witam gospodarza tego pięknego terenu, pana prezydenta Ludomira Handzla, prezydent Nowego Sącza. Brawa, tak. Przy okazji się rozgrzejemy trochę, tak. W ubiegłym roku otwieraliśmy w ten sposób, że nie przecinaliśmy wstęgi, tylko obcinaliśmy jabłuszka. Te jabłuszka są dla Państwa albo w formie naturalnej lub w formie soku tutaj przygotowanego. To są skarby ziemi łąckiej. Bardzo proszę w takim razie e, na zakończenie, wychodząc z tej sceny, żeby Państwo mogli się poczęstować tym jabłuszkiem, prawda, lub ewentualnie sokiem. Poproszę w takim razie o dwa słowa na otwarcie, prawda, Pana Prezydenta. Panie Prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję organizatorom targów, dziękuję wszystkim wystawcom. Bardzo się cieszę, że taka mocna reprezentacja decydentów, po, pa, pani poseł, posłowie, bardzo ważni goście. To pokazuje tylko, że Nowy Sącz żyje. Mam nadzieję, że słoneczko zaświeci, które mamy obiecane i życzę miłych wrażeń, zakupów, podziwiania zarówno właśnie darów ziemi, jak i wytworów ręki ludzkiej. Otwieramy niniejszym targi.
Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim dziękuję organizatorom za zorganizowanie tych targów, wszystkim wystawcom za to, że chcą tutaj dzisiaj być, a wszystkim, którzy zamierzają robić zakupy, życzę, aby ta pogoda się poprawiła. No i korzystając z okazji, wszystkim tutaj zgromadzonym i na scenie, i przed sceną życzę zdrowych, radosnych świąt Wielkiej Nocy, bo to już tylko tydzień nas dzieli. Wszelkiego dobra dla wszystkich Państwa. Dziękuję.
Mamy jabłka. Żeby były jabłka, żeby były owoce, trzeba zacząć sadzić. Więc y, myślę, że nie traćmy czasu, kupujmy i sadźmy te jabłonie, żebyśmy tych pięknych, wspaniałych, smakowitych, zdrowych jabłek y, sądeckich, łąckich mieli jak najwięcej. Wszystkiego dobrego na święta.
Sądecczyzna zawsze była ziemią kwiatów i zieleni i dobrze, że prezydent nawiązuje do tych dobrych wzorców i taką niech zawsze pozostanie. Wszystkiego dobrego.
Polska jest liderem wzrostu gospodarczego w Europie, ale on może być jeszcze większy, jeżeli będziemy rozważnie kupować produkty i usługi. Ja zachęcam do kupowania produktów i usług u polskich producentów. I myślę, że ta impreza, to spotkanie temu przede wszystkim służy. Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt.
Gratuluję tej imprezy. No jak tu już zostało powiedziane, życzę, aby jednak To wszystko rozkwitało i ta pogoda zmieniła się w pogodę słoneczną. No a w nadchodzące święta życzę zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy.
Ja przede wszystkim dziękuję za zaproszenie na te targi. Życzę wszystkim udanych zakupów i niedługo wiosna, więc pewnie pójdziemy wszyscy w grządki. Także życzę wesołych świąt, a po świętach na grządki. Dziękuję.
Szanowni Państwo, życzę wesołych świąt, radosnych, udanej imprezy, no i słońca, bo się może okazać, że jak się nic nie zmieni, nie zostanie nic innego niż jeszcze, jeszcze jedno coś śląskiego dołączyć, jak nie będzie cieplej. Także wszystkiego dobrego.
W imieniu starosty pana Marka Kwiatkowskiego pragnę podziękować za zaproszenie i podziękować wszystkim, że wszyscy dokładają starań, aby ta nasza piękna ziemia sądecka stała się jeszcze piękniejsza. Z okazji świąt w imieniu pana starosty i zarządu powiatu nowosądeckiego składam wszystkim zebranym zdrowych, składam życzenia zdrowych, wesołych i szczęśliwych świąt. Dziękuję.
Czujemy chłód, ale myślę, że jak zakupimy dobre krzewy, dobre drzewka, to będzie dobra zaprawa, także wtedy się rozgrzejemy. Będziemy wiedzieć, że będzie rosło, ta nadzieja też nas będzie rozgrzewać. Zdrowych, pogodnych świąt w imieniu Solidarności Rolników Indywidualnych, wszystkich rolników, którzy dbają o to, aby te soki były i te owoce były, ale również życzę jako członek zarządu Rady Powiatu Limanowskiego w imieniu starosty Mieczysława Urygi, wicestarosty Agaty Zięby, w imieniu całej Rady i w imieniu całej Limanowszczyzny. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, dołączam się tylko do, do życzeń świątecznych, żeby przebiegały w zdrowiu, ale przede wszystkim przy stołach zastawionych tylko zdrowymi napojami, zdrową, zdrową sądecką żywnością. Wszystkiego najlepszego na święta.
Szanowni Państwo, chciałem pogratulować przede wszystkim organizatorom właśnie, że promują, to magiczne słowo, że promują przede wszystkim sądeckie produkty i sądeckich przedsiębiorców. Wszystkiego dobrego na święta. Dziękuję.
Ja mogę tylko powiedzieć, szczęść Boże dla chłopów, szczęść Boże dla polityków i szczęść Boże dla sądeczanina.
W imieniu Rady Gminy Korzenna życzę wszystkim wesołych świąt, udanej imprezy. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że przyszliście na nasze targi, że jesteście. Bardzo proszę o to, żebyście powiedzieli swoim znajomym, że mimo, no może nie sprzyjającej troszkę pogody, ale będzie lepiej, jak pan, pan prezydent zapowiadał, pogoda będzie lepsza, no i lepiej też będzie, żebyście swoich znajomych, bliskich też powiadomili, żeby nas tutaj odwiedzili. Przy okazji życzę wszystkim wspaniałych, dobrych świąt. Tak jak mówili Moi, nasi goście przy zastawionych stołach zdrową naszą sądecką żywnością. Dziękuję bardzo.
W imieniu Parku M bardzo serdecznie witam Państwa tutaj. Mimo brzydkiej pogody, miejmy nadzieję, że słoneczko wyjdzie. I zapraszam też do nas na stoisko.
W formie płynnej czy w formie naturalnej?
Skuszą czy nie?
Proszę bardzo w takim razie poczęstować Państwa, e, naszych znakomitych gości. To jest część druga oficjalnego otwarcia. Otwieramy jabłkami albo sokami jabłkowymi. Skoro jabłka pojechały do Brukseli, niech będą także i w Nowym Sączu. Polskie produkty, jedzmy polskie jabłka.